Nastąpi ów uroczysty moment mianowania alei imieniem, nazwiskiem Kadenów. Ja oddaję głos już władzom. Wstęga została rozciągnięta, nożyce gotowe, tabliczka symboliczna gotowa. Zapraszamy bliżej, a o głos prosimy pana burmistrza. Nie, jeszcze nie. <laughs> Aha, no tak, to jest, to jest właśnie ta odpowiedzialność, którą łatwo scedować na kogoś. Kto? Kto? Wyłoniono wreszcie, tak? Pani prezes Stowarzyszenia Dawnej Rabki Czar, Małgorzata Rybińska.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Ja tylko na początek chciałam bardzo serdecznie Państwa powitać na uroczystym nadaniu nazwy z alei Aleja Kadenów. Jako że ta aleja prowadzi do, teraz nam prowadzi do budynku państwa Kadenów. A kto to byli Kadenowie? Dlaczego się wsławili? Dlaczego nadajemy nazwę tej alei? To poprosimy pana Michała i krótko nam opowie dlaczego. Nie da się krótko powiedział, ale proszę uprzejmie.
Witam serdecznie Państwa. Proszę Państwa, ja zajmę chwilę czasu, ale nie będzie to referat, nie będzie to żaden wykład. Tak jak nieraz przedstawiam rodzinę Kadenów, idąc z grupą wycieczkową po Rabce, chciałem w formie takiej luźnej przedstawić Państwu to, czym się wsławili Kadenowie i tym bardziej chciałbym podkreślić, że ten, ta rodzina Kadenów, która można powiedzieć po Zubrzyckich najwięcej wniosła dla Rabki i Rabkę mamy taką, jaką mamy, a szczególnie ten park dzięki Kadenom. Kadenowie w ogóle dotarli do Polski z Czech. Z szesnastego wieku przez e, Saksonię dotarli do Polski i między innymi Kaden senior, Kazimierz Kaden, urodził się w przepięknej miejscowości w powiecie bocheńskim nad Wisłą w Grobli. Tam miał majątek jego ojciec, tam się urodził. W Krakowie skończył szkołę e, Liceum Świętej Anny, następnie dostał się na Uniwersytet Jagielloński, tam na uniwersytecie e, zdobył e, szlify lekarskie i poprzez, e, proszę Państwa, Wiedeń, Berlin, e, w końcu znalazł się we Lwowie, w stolicy Galicji, e, a że w tym czasie Kraków coraz bardziej zaczyna prężnieć kulturowo, przenosi się do Krakowa. Tu spotyka się z twórcą polskiej balneologii, w ogóle pediatrii profesorem Jakubowskim, który jest również zasłużony, zachęcony jego opowiadaniami i pierwszymi wstępnymi badaniami, jakie dokonał profesor Jakubowski, przyjeżdża do Rabki i tu zajmuje się, przyjeżdża do Rabki w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Tu przez pierwsze dwa lata wynajmuje, jest lekarzem uzdrowiska, po prostu, a w dwa lata później Kaden, Kazimierz Kaden wydzierżawia uzdrowisko, już dysponując jako jedyny szef tego uzdrowiska. A dwa lata później kupuje całe uzdrowisko od, Zubrzy-, od Laury Zubrzyckiej i, proszę Państwa, zastaje się administratorem uzdrowiska. Rzuca swój zawód, zostaje jak gdyby administratorem i w dziewięćsetnym roku przystępuje do rozbudowy już istniejącego uzdrowiska. I to uzdrowisko powiększa o dodatkowe udogodnienia łazienek, powiększa nasz park. Ten park dwudziestoarowy, który był w pierwszej wersji przez Juliana Zubrzyckiego stworzony, on małym, no, jak to powiedzieć, sposobem za trzysta czterdzieści hektarów lasu, o czym nie wszyscy wiecie, na Luboniu, wymienia na dwadzieścia hektarów ziemi tej, której tu stoimy, od księdza proboszcza. I tym małym szwindlem, który później proboszcz się zorientował, że zrobił błąd, ale Kaden tu stwarza dodatkowe atrakcje dla kuracjuszy. W tym czasie jest już ponad tysiąc siedemset do dwóch tysięcy rocznie kuracjuszy w Rabce. Proszę Państwa, Kaden sam tutaj zaczyna działać, a między innymi uruchamia elektrownię, uruchamia kanalizację, wodociągi i Rabka staje się w tym czasie, to jest tysiąc dziewięćsetny rok, jed-, drugim po Krynicy z e, uzdrowiskiem, z wodą i, e, proszę Państwa, z prądem, z elektryfikacją. Kaden niestety przy wszystkich zasługach i pracy dalej żyje bardzo krótko, bo w pięćdziesiątym siódmym roku życia umiera i niestety e, po nim e, z-, e, przejmuje jak gdyby chwilowo zarządzanie jego syn. Bo musicie Państwo wiedzieć, że Kaden senior zostawia czwórkę dzieci. E, e, Adama, poetę i, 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 i literata, e, drugi Kazimierz junior, O, czyli Jan, Kazimierz Jan, a trzecia z kolei jest Helena, która wyszła później za mąż za Wieczorkowskiego Jana, dziadka pana, panie Jasiu, pana dziadka, wychodzi Helena, e, ba, e, ta, Kadena i jeszcze Maria, czworo. I wtedy Adam przejmuje po śmierci w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, po śmierci Kadena, przejmuje schedę i zarządza. Ale jak to literat, jak to człowiek innym tym, nie ma smykałki, ale w tym czasie kończy również studia na Uniwersytecie Jagiellońskim właśnie junior Kazimierz Kaden Jan i y, poprzez znowu y, Sorbonę y, przyjeżdża w dwudziestym ósmym roku, bo praktykuje w Paryżu na Sorbonie, przyjeżdża w dwudziestym ósmym roku do Rabki. Decyzją rodziny Kadenów on przejmuje zarządzanie. I tu trzeba powiedzieć jasno. Kaden Jan junior jest tym, który najwięcej zrobił dla Rabki. Po Adam, nie, nie, nie tak dobrze gazdując, zadłużył Rabkę. A natomiast junior Kaden przejmuje się wszystkim, a więc buduje dodatkowe łazienki, uatrakcja, uatrakcja zabiegi. Następnie buduje drogi. Ta ulica Orkana między uzdrowiskiem a dworcem to jest jego dzieło. Dalej Kaden e, troszczy się o rozwój fizyczny mieszkańców, mianowicie z dwóch kortów tworzy cztery korty tenisowe, da, które później zimą zamieniają się w lodowisko. E, następnie co jeszcze buduje i rozszerza, proszę Państwa, elektrownię. Poprzez koneksję dostaje od władz zgodę na y, wytwarzanie prądu i dzięki temu ma zasilana jest Zaryte, Rabka, Chabówka, Mszana i dzięki środkom, które wypracował Jan Kaden senior, junior, Rabkę oddłużył całkowicie. Rabka była po prostu spłacone wszystkie długi. W trzydziestym drugim roku buduje ten oto budynek sam ze swoich środków i tu mieszka do końca wojny. Jego największa prosperita to jest tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem do trzydziestego dziewiątego roku i w trzydziestym dziewiątym roku niestety musi uciekać. Ucieka do Francji wraz z żoną, tam działa w ruchu oporu podziemnym, tam zostaje aresztowany przez Niemców i dostaje się do obozu niemieckiego, a że jako lekarz dostał dodatkową możliwość opieki nad tym. W czterdziestym siódmym roku, szóstym roku Wraz z górnikami i tak dalej, okrętem przedostaje się do kraju, już wolnego kraju, do, wraca do Rabki, uruch, znowu zajmuje się e, zdrojowymi łazienkami i tutaj. I proszę Państwa, w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, już kończę, w czterdziestym ósmym roku po prostu e, e, upaństwawiają, upa-, zostaje upaństwowiony e, kur-, kurort, uzdrowisko. Załamany, załamany naprawdę tym, że został goły i, jak to się mówi, wesoły, wyjeżdża gdzieś tam w Dusznikach, gdzieś tam praktykuje jeszcze jako lekarz, następnie dostaje się do Warszawy, w Warszawie robi karierę, ale już polityczną. Jest w ogóle nawet do ministerstwa się dostaje. Proszę Państwa, człowiek odznaczony wieloma orderami państwowymi, medalami, wybitnie zasłużony dla rozwoju w tym czasie, umiera w tysiąc jako bezdzietne, nie pozostawiając nic po sobie, e, umiera w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, gdzie również delegacja Rabczan żegna go na Powązkach. E, już tu kończę. Chcę tylko wspomnieć, że jeszcze była jedna postać. Jan e, e, Kaden Kazimierz Jan Jacek. To był syn Adama, który zaś słynął z czego innego, był naprawdę wielkim przyrodnikiem, pasjonatem przyrody, znał wszystkie strumyczki i tak dalej, i tak dalej, ale niestety był to okres drugiej wojny światowej, dostał się do Oświęcimia i w czterdziestym trzecim roku zginął w Oświęcimiu, co na pomniku przy Zdrojowej macie tam nawet jego nazwisko i pseudonim. Proszę Państwa, mówię dlatego, że przez tyle lat, a zajmuję się tu już prawie czterdzieści parę lat, e, nikt, nikt nie mówił o Kadenach. Mówiło się tylko, a Kadenówka, a ten to czy tamto. Nie. Proszę Państwa, to jest najbardziej zasłużony, e, zasłużona rodzina dla Rabki i dlatego z całym szacunkiem dla gościa, dla ciebie i dla pań, e, pań Stowarzyszenia e, Dawnej Rabki Czar za inicjatywę, za pomysłowość i szapoba przed wami za to, że jednak wracamy i mówi się, że nie wolno zapominać o tych, którzy od nas odeszli, bo to jest nasza kultura, to jest nasza, jak gdyby nasze korzenie.
Jasiu, ja chciałbym, żebyś później parę słów powiedział, bo ty jesteś jako jedyny w tym wypadku spokrewniony z Kadenami, bo twoja babcia była żoną twojego, znaczy babcia była córką Kadena, seniora Kadena.
Zapraszamy.
Dziękuję. Dziękuję uprzejmie i przepraszam, przepraszam za długie, za długie gadanie.
Odczytanie uchwały.
Jeżeli mamy się trzymać porządku mianowania, to tak, to, to w tym momencie, w tym momencie nastąpi odczytanie uchwały Rady Miejskiej towarzyszące właśnie nadaniu.
Dzień dobry wszystkim Państwu. Witam wszystkich. Ja w imieniu Rady Miejskiej w Rabce Zdroju, przewodniczącego Rady Miejskiej, który przeprasza za nieobecność, na wniosek Stowarzyszenia Dawnej Rabki Czar, Rada Miejska w dniu trzydziestego pierwszego maja podjęła trzeciego roku podjęła na, w sprawie nadania nazwy Aleja Kadenów Alei Parkowej położonej w Parku Zdrojowym w Rabce Zdroju podjęła powyższą uchwałę. Nie będę czytać, ponieważ tu są przeróżne przepisy, dzienniki urzędowe, ustaw. Ja się bardzo cieszę, prywatnie już teraz mówię, jako radna tego miasta, bardzo się cieszę, że Stowarzyszenie Dawnej Rabki Czar jest, zawnioskowało i myślę, tym samym zaczniemy odtwarzać historię, bogatą historię Rabki. Jeszcze raz bardzo się cieszę z tego, że mogliśmy się przyczynić do jak gdyby pierwszego kroku w tą stronę i wręczam z całą przyjemnością potomkowi rodziny Kadenów tą uchwałę na pamiątkę. Dziękuję.
Ja pozwolę sobie zacytować tylko paragraf trzeci z tej uchwały, który zdążyłem podpatrzeć i zapamiętać. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia, czyli trzydziestego pierwszego maja. Czyli właściwie już znajdujemy się od tych dwóch tygodni na Alei Kadenów.
Dzień dobry, szanowni państwo. Myślę, że uroczystość, o której dzisiaj mówimy, jest uroczystością bardzo podniosłą. Chciałbym na ręce pani prezes Stowarzyszenia Dawnej Rabki Czar przekazać tę symboliczną tabliczkę Aleja Kadenów, z tego względu, że panie zadeklarowały już, że spróbują przygotować projekt tabliczek, tak jak było to robione w latach dwudziestych, trzydziestych, żeby nawiązać do tego, co było, żebyśmy w parku te alejki, te uliczki, które mamy już nazwane, żeby to było wykonane tak, żebyśmy wrócili naprawdę do lat dwudziestych, trzydziestych. Dziękuję bardzo.
Tak, to jest obietnica zagwarantowania spójności i zagwarantowania środków, które tę spójność pomogą urzeczywistnić, tak? Tak, trzymamy za słowo.